Wczesnym rankiem wyżsi kapłani wraz ze starszymi nauczycielami pisma i cała Wysoka Rada podjęli uchwałę, aby uwięzionego Jezusa odprowadzić i wydać Piłatowi. Piłat zapytał go: Czy ty jesteś królem Żydów? On mu odpowiedział: Ty tak mówisz. A wyżsi kapłani wysuwali przeciwko niemu liczne zarzuty. Piłat ponownie go zapytał: Nic nie odpowiadasz. Zobacz, o co cię oskarżają. Lecz jezus nic już nie odpowiedział, tak że piłat się dziwił. Z okazji święta zazwyczaj uwalniał im więźnia, którego żądali, a był jeden zwany barabaszem, uwięziony z buntownikami, którzy popełnili zabójstwo podczas rozruchów. Przyszedł więc tłum i zaczął domagać się tego, co zwykle im czynił. Piłat im odpowiedział: jeśli chcecie, uwolnię wam króla Żydów. Wiedział bowiem, że wyżsi kapłani wydali go z zawiści. Wyżsi kapłani podburzyli jednak tłum, aby domagał się raczej barabasza. Piłat ponownie powiedział do nich: Co chcecie, abym uczynił z tym, którego nazywacie królem Żydów? A oni znowu krzyczeli: Ukrzyżuj go. Piłat odparł: Cóż więc złego uczynił? Lecz oni głośniej krzyczeli: Ukrzyżuj go! Wtedy piłat, chcąc zadowolić tłum, uwolnił barabasza, a jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Żołnierze wyprowadzili go więc na wewnętrzny dziedziniec, czyli pretorium, i zwołali cały oddział. Ukryli go purpurowym płaszczem, upletli cierniową koronę i włożyli mu ją na głowę. Zaczęli też go pozdrawiać. Witaj królu Żydów. Bili go przy tym trzciną po głowie, pluli na niego i przyklękając, oddawali mu pokłon. Gdy go wyszedzili, zdjęli z niego czerwony płaszcz i założyli mu jego własne ubranie. Potem wyprowadzili Jezusa, aby go ukrzyżować. Przymusili również przechodzącego tamtędy Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, który wracał z pola, aby niósł jego krzyż. Gdy przeprowadzili go na golgotę, to znaczy miejsce czaszki, dali mu tam wino zaprawione mirrą, ale on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzielili między siebie jego ubranie, rzucając losy, co który miał zabrać. Kiedy go ukrzyżowano, była godzina trzecia, a napis z podaniem jego winy brzmiał: „Król Żydów. Razem z nim ukrzyżowano dwóch przestępców, jednego po prawej, a drugiego po lewej jego stronie. Tak wypełniło się słowo pisma, które mówi, został zaliczony do przestępców. Przechodzący obok próźnili przeciwko niemu, potrząsali głowami i mówili, ej ty, który burzysz świątynię i w trzy dni ją odbudowujesz, uratuj samego siebie i zejdź z krzyża. Podobnie wyżsi kapłani i nauczyciele pisma, jedni przez drugich drwili z Niego, mówiąc innych, wybawi a siebie wybawić nie może? Chrystus król Izraela niech teraz zejdzie z krzyża, abyśmy zobaczyli i uwierzyli. Wyśmiewali go także ci, którzy byli z Nim ukrzyżowani. Kiedy nadeszła godzina szósta, ciemność ogarnęła całą ziemię aż do godziny dziewiątej. O godzinie dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem. Eloi, eloi, Lmas Bachtani, to znaczy, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Niektórzy ze stojących obok słysząc to mówili: Patrzcie, woła Eliasza. Ktoś podbiegł, nasączył gąbkę octem, zatknął ją na trzcinę i usiłował go napoić. Mówił Poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go zdjąć. Lecz Jezus zawołał donośnie i oddał ducha. Wtedy zasłona świątyni rozdarła się na dwoje od góry do dołu, a setnik, który stał naprzeciw niego, widząc, że w ten sposób oddał ducha, powiedział: Naprawdę ten człowiek był synem Bożym. Stały tam też kobiety, które z daleka przypatrywały się temu. Wśród nich była Maria Magdalena, Maria Matka Jakuba Mniejszego i Józefa i Salome. Właśnie one towarzyszyły mu i usługiwały, kiedy był w Galilei. Były jeszcze inne, które razem z nim przyszły do Jerozolimy. Kiedy już nastał wieczór, ze względu na przygotowanie, to znaczy w przeddzień szabatu, przyszedł Józef z Arymatei, szanowany człowiek Wysokiej Rady, który też oczekiwał Królestwa Bożego. Odważnie udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Piłat zdziwił się, że już skonał. Kazał przywołać setnika i pytał go, czy dawno umarł. Upewniony przez setnika, podarował zwłoki Józefowi. On kupił płótno, zdjął Jezusa, owinał w płótno i złożył w grobie, który wykuty był w skale. Na wejście do grobu zatoczył kamień. A Maria Magdalena i Maria Matka Józefa przyglądały się, gdzie go złożono.